Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z elektronicznym ciśnieniomierzem naramiennym RJA001. W opakowaniu znajduje się ciśnieniomierz, mankiet w rozmiarze 22-32 cm z przewodem powietrznym, zasilacz z końcówką USB typu C oraz instrukcja z kartą gwarancyjną. Ciśnieniomierz ma nowoczesny wygląd i duży wyświetlacz, który po pomiarze klasyfikuje wynik według wskaźnika Światowej Organizacji Zdrowia. Ciśnieniomierz zapamiętuje po 90 wyników pomiarów dla każdego z dwóch użytkowników, które wyświetlane są wraz z datą oraz godziną pomiaru. Ciśnieniomierz może być zasilany bateriami albo za pomocą zasilacza. Co więcej, polski lektor nie tylko odczytuje wynik, ale także wydaje instrukcję, jak dokonać pomiaru, co znacznie ułatwia pomiar osobom słabowidzącym oraz mniej doświadczonym. Pamiętaj, to jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.